Aleluja, aleluja, aleluja. Licem svojim
Okaż Twemu słudze światło swego oblicza i naucz mnie Twoich ustaw.
Svojim. Aleluja, aleluja,
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Navještaj Svetog Evanđelja po Luki.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
U ono vrijeme s Isusom je putovalo silno mnoštvo.
Wielkie tłumy szły z Jezusem.
On se okrene i reče im: dođe li k meni tko, a ne mrzi svoga oca i majku, ženu i djecu, braću i sestre, pa i sam svoj život, ne može biti moj učenik.
On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem.
I tko ne nosi svoga križa ne ide za mnom, ne može biti moj učenik.
Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem, bo któż z was chce zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie?
Tko od vas nakani graditi kulu, neće prije sjesti proračunati troškove, ima li čime dovršiti. Da ga ne bi, pošto već postavi temelj, a ne mogli dovršiti, počeli ismijavati svi koji to vide.
Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy, patrząc na to, zaczęliby drwić z niego.
Ovaj čovjek poče graditi, a ne može dovršiti.
Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć.
Ili koji kralj kad polazi da se zarati s drugim kraljem, neće prije sjesti i promisliti može li 10.000 pretrati onoga koji nam dolazi 20.000.
Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu.
Ako ne može, dok je onaj još daleko, poslaće poslanstvo da zaište mir.
Jeśli nie wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju.
Tako dakle, nijedan od vas koji se ne odrekne svega što posjeduje, ne može biti moj učenik.
Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Po riječima ovog svetog evanđelja izbrisali su nama svi naši grijesi i Gospodin nas sve utvrđivao u vjeri, nadi i ljubavi. U Isusu Kristu, ljubljena braćo i sestre.
Miłowani bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, jesteśmy wieczór przed narodzinami naszej Matki Niebieskiej, Maryi.
Predvečerje smo blagdana rođenja naše nebeske Majke Marije. Marijino rođenje razveselilo je nebo i ovu suznu dolinu zemlju.
Narodziny Maryi rozweseliło niebo i tą dolinę łez ziemię.
Anđele isto tako, svece, proroke, patrijarhe, jednom riječju cijeli svijet.
Aniołów, świętych, proroków, patriarchów, jednym słowem cały świat.
Z jej narodzinami rozpoczął się prawdziwy moment radości dla mieszkańców niebios i ziemi. Przez wiele lat wyczekiwano na to, która była obiecana już na początku, gdy nasi praojcowie zawiedli, uczynili grzech pierworodny, Bóg wtedy obiecał: przyjdzie jedna osoba, najbardziej błogosławiona, najbardziej święta, i ona pomoże w pojednaniu ludzi z Bogiem. W nieskończonych dworach niebios pojawiła się pieśń aniołów, bo urodziła się królowa, która będzie wypełniała radością całą wieczność. I my tu radujemy się już ponad 38 lat.
Nebeske
Przyjście naszej Matki Niebieskiej, ta Matki, która rodziła się, krótko żyła na tej Dolinie Łez, duszą i ciałem osiągnęła swoje szczęście i pełnię w Bogu. Bracia i siostry, w tej Dolinie Łez brzmiała niebiańska pieśń mieszkańców niebios, głosząc nam wszystkim sprawiedliwym, a szczególnie grzesznym, dlatego że tu była dla nas wszystkich nadzieja. Zapisane jest, że pewien człowiek będący na pustyni każdego roku 8 września słyszał niebiańskie pieśni, piękne. Długo modlił się, aby zrozumieć tajemnicę tych pieśni. Niebo odpowiedziało mu: w niebiosach w tym dniu się śpiewa, dlatego że urodziła się Maryja. Są jej urodziny. I dobrze by było, aby ziemia ze swoją pieśnią przyłączyła się do niebios i w ten sposób świętowała narodziny Matki, Syna Bożego, Boga Człowieka. Narodziny Matki Bożej to początek naszego zbawienia, słyszeliśmy w tej modlitwie. To, co głosili aniołowie w Betlejem, głosili całej ludzkości, to rozpoczęło się przez narodziny Maryi. Dzień narodzin Maryi to dzień, gdy zaczęło bić to niepokalane serce Dziewicy Maryi, Matki, przez którą do końca świata będzie płynęła łaska zbawienia w duszach chrześcijańskich. Szczególny sposób tego tu doświadczyliśmy w minionych latach.
Maryja przyszła na ten świat, aby pokazać nam drogę zbawienia, drogę, która w pewny sposób prowadzi do wiecznego błogosławieństwa. Ona połączyła niebo i ziemię. Narodziny Maryi już od wieków było przewidziane w Bożym planie odkupieńczym. Ona była wyznaczona, aby łączyć Syna Bożego, Odkupiciela
U otkupljenju.
i aby razem z Nim brała udział w odkupieniu. Dobrze wiemy to z historii zbawienia. Wieczna Boża mądrość od wieków wybrała właśnie nią, aby przez nią rozpocząć nasze zbawienie. Wiemy, że szatan na początku posłużył się naszą pramatką Ewą, aby zniszczyć ród ludzki. Bóg posłużył się inną kobietą, Maryją, królową, aby uratowała ludzi. Maryja.
Griješili, a i potomci njihovi, zapravo svi mi.
Jesteśmy wszyscy potomkami tych nieszczęśliwych praojców. Jej narodziny Maryi przyniosły radość niebo i ziemi, aniołom i samemu Stwórcy Wiecznemu. Bóg Wszechmogący weselił się w momencie narodzin najbardziej świętej, najbardziej błogosławionej Matki Świata. Bóg Ojciec weselił się z niej jako swojej wybranej, doskonałej córki. Bóg Jezus weselił się jako ze swojej matki, jej dziewicze łono. Duch Święty weselił się, udzielił jej niezliczone łaski i dary. Bracia i siostry, obchodząc święto narodzin Matki Bożej, my pogłębiamy swoją wiarę i głębiej wchodzimy w tajemnicę naszego zbawienia. Przez śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa osiągnęło to szczyt. Bóg Maryję przez boski umysł zaplanował, pragnął ją boskim sercem, swoją wszechmocną ręką wykonał. Wykonał ją lepszą od wszystkich gwiazd, piękniejszą od wszelkich ziemskich, niebiańskich piękności, które możemy zobaczyć. Maryja, nasza Matka Niebieska, zawsze była otwarta na Boga, całkowicie gotowa, aby usłyszeć to, co Bóg do niej mówił i zrealizowała to, czego Bóg od niej wymagał. Realizowała wolę Bożą we wszystkim. Ona jest matką Chrystusa Zbawiciela. Stała się taka przez swoją wiarę i ducha służby. Obchodząc jej uroczystości święta, to znaczy podziwiać jej życie, przyjmować jej życiowe stanowisko i tą rolę, którą miała. Maryja była i pozostała naszym największym wzorem. Gdy mówimy, że Maryja we wszystkim realizowała wolę Bożą, to co to jest ta wola Boża? Każdy z nas jest właśnie wolą Bożą. Wola Boża jest to, abyśmy tu byli, abyśmy razem brali udział w tej mszy świętej. Wola Boża, aby otworzyć swoje serce, przyjąć Chrystusa Zbawiciela, aby On dla ciebie był Zbawicielem, lekarzem, Odkupicielem. Wola Boża powiedzieć: Boże, pozwalam Tobie, abyś mógł czynić ze mną to, co pragniesz. Co może Bóg uczynić? Co uczynił z Maryją? Uczynił ją najbardziej świętą, najbardziej błogosławioną osobą, która kroczyła tą doliną łez. Bracia i siostry, Bóg może nas uzdrowić, jeżeli jesteśmy chorymi. Może nas wyleczyć. Może rozwiązać każdy nasz problem, jeżeli szczerze go oddamy. Mówimy: Boże, niech będzie Twoja wola. W naszych problemach, trudnościach, w bólach z dziećmi, z tym wszystkim, z tymi wszystkimi, z którymi żyję i pracuję. To znaczy realizować wolę Bożą, pozwolić Bogu, aby On prowadził Cię siłą swojego ducha, aby uczynił Cię szczęśliwą i błogosławioną. A to szczęście, które przeżywasz, to błogosławieństwo oddajesz innym. To jest nasze wezwanie. Tego uczymy się w tym miejscu. Cała wielkość Maryi, naszej Matki Bożej, to jest to, że ona jako Matka Zbawiciela, poranna gwiazda, która głosiła przez swoje przyjście narodziny Jezusa Chrystusa, dlatego i my, gdy wielbimy Maryję,
Onu
pozdrawiamy tą, która jest jak słońce sprawiedliwości i dała nam naszego Pana Jezusa Zbawiciela. Maryja od poczęcia przez Bożą łaskę została zachowana od grzechu pierworodnego, od tego grzechu, od którego wszyscy się rodzą. Ona była pełna łaski. Właściwie to nie tylko pełna, ale była cała łaską. Bóg mógł dać wszystko to, co Bóg mógł dać, to wszystko udzielił, dał Maryi. Urodziła się bez grzechu, zachowała swoją czystość, została błogosławioną i świętą. I tu jest okazja dla nas, abyśmy słyszeli Boże Słowa, żyjąc tą Ewangelię, którą słyszeliśmy. Jezus mówi: jeżeli ktoś przyjdzie do mnie
Nije moj.
przychodzi do mnie, nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony, nadto i siebie, nie może być moim uczniem. Musisz przyjąć swój krzyż.
Odreći
Masz iść naśladować Jezusa, wyrzec się swoich grzesznych zachcianek i po to, abyśmy mogli Mu służyć. Jezus mówi, że mamy mieć w nienawiści swego ojca i matki. Nie nienawidzieć. Nienawiść to grzech. Chodzi o to, że mamy bardziej być z Jezusem. Nic nie może stać na przeszkodzie, aby w pełni należeć do Jezusa. Bardziej masz kochać Jezusa, najbardziej od wszystkiego. Jeżeli będziesz kochał prawdziwie Jezusa, to będziesz kochał wszystkich ludzi. Dla wszystkich będziesz pomocą, by łatwiej się zbawili. Bracia i siostry, właśnie tak powinniśmy żyć. Maryja jako matka prawdziwie we wszystkim czyniła to, czego Bóg od niej pragnął. Bóg w Maryi został uwielbiony i to pragnie uczynić w każdym z nas. Na ile pozwolimy Bogu, aby On mógł w nas i poprzez nas być uwielbionym, aby mógł dojść do innych. Dlatego jesteśmy wezwani, aby być apostołami, aby być uczniami Jezusa. Bo jeżeli prawdziwie uwierzyliśmy Jezusowi, Jemu oddaliśmy swoje życie, On siłą swojego ducha będzie nas prowadził i wysyłał do tych, do których mamy iść i głosić dobrą nowinę zbawienia. To jest zadanie każdego chrześcijanina katolika. To nie jest zadanie tylko nas, kapłanów, zakonników, zakonnic, tych, którzy Bogu się oddali. Maryja, nasza matka, nasza orędowniczka, pocieszycielka, i tu przyszła, pragnie nam pomóc, abyśmy byli świadomymi wierzącymi. Ona bez przerwy oręduje za nami u swojego Syna. Jest pośredniczką naszego zbawienia. Kto odmawia różaniec, bierze udział we mszy świętej, wzywa Maryję, aby ona pomogła, by ktoś się nawrócił. Ona chętnie to uczyni. I jak święty Bernard mówi, jeszcze niesłyszanym było, że Jezus odrzucił prośbę swojej matki. A my prośmy Matkę Niebieską, ona była naszą pośredniczką. Wszystko będzie dobrze.
Maryja była i pozostała pośredniczką między nami i Chrystusem. Prawdą jest to, że nasze życie, nasze szczęście i zbawienie to Ona, ale aby dojść do Jezusa, potrzebujemy kogoś, kto będzie za nami orędował, stawiał się. To jest Maryja. Ona jest najlepszą, najkrótszą drogą do Jezusa. Jezus przez Maryję przychodzi na ten świat, dlatego pragnie, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę, przyszli do Niego, do nieba. Wiecie, że nam ona powiedziała: pragnę was wezwać do całkowitej świętości. Moim wielkim pragnieniem jest, abyście byli szczęśliwi i zdrowi na tej dolinie łez i aby po tym życiu przyszliście do mnie. Przyjdźcie z darem świętości. O tym nie wolno nam zapomnieć. Tu się uczymy, jak stać się pokornym, świętym i jak trzymając rękę naszej Matki przychodzić do Jezusa. Jezus daje Tobie ten dar. Młody Amerykanin mówił, że był osądzony na 20 lat więzienia, dlatego że zabił człowieka. Pewnego dnia oglądał wideokasetę o objawieniach w Medjugorju, gdy na kasecie oglądał moment objawienia, zobaczył piękną panią, która mu powiedziała: synu mój, jestem twoją matką, nawróć się. Nie wiedział, kim jest ta pani w tej białej szacie i co to oznacza nawrócić się. Ktoś z kolegów powiedział mu:
Svećenika
mamy tu kapłana w więzieniu, zapytaj go. Zapytał go i owoc spotkań z kapłanem,
i njegov
nauka, jego decyzja,
nekoliko mjeseci
że został katolikiem. Kilka miesięcy później przyjął wszystkie trzy sakramenty inicjacji. Długo przygotowywał się do tego. Zobaczył, jak wielką rolę w życiu katolika gra modlitwa. Nauczył się, co to odmawiać różaniec. Zaczął tworzyć grupy modlitewne w więzieniu. Więzienie przemienił w jedną grupę modlitewną. W więzieniu było ponad 700 więźniów. Często na konferencjach mówił o tym, że Bóg dziś działa, że Jego miłość jest wielka. I dziękuję Matce Niebieskiej, Królowej Pokoju, która tu do nas przyszła, za to, że został katolikiem, że się nawrócił i teraz pragnie pomóc w nawróceniu innych. Bracia i siostry, Cudowne są Boże drogi prowadzące jednostki duszy. Niektórzy widzieli Medjugorje we śnie, widzieli kościół, góry. Niektórzy mówili, że przypadkowo się tu znaleźli. My, którzy wierzymy, wiemy, że nie ma przypadków. Nic nie dzieje się bez Bożej wiedzy i woli. Wielu przyznaje, że bez Medjugorja i bez tego, co tu otrzymali, nie mogliby wyobrazić sobie życia modlitewnego, tego swojego, swojej świadomej wiary. Tak dają świadectwo, że Bóg prawdziwie tu działa, w tym świętym miejscu. Ktokolwiek tu przyszedł, wrócił inny do domu, ludzki, bardziej sprawiedliwy, uczciwy i błogosławiony. To jest pragnienie naszej Matki Niebieskiej. Amen.